Dobra.
No i smoku, błagam.
No, teraz żeby smok. Zero stresu to wiesz.
<laughs> Ciężko to powiedzieć, ale za mało łóżek mam trochę. Musisz na styk, na styk musi być.
Musisz...
Wiadro se daj.
Po nie, wyciągnę sobie kujek już.
Znaczy chleb możesz dać do drugiej ręki, co nie?
A myślałem, że to animacja. Zauważył mnie. No i teraz Blesser N G na czacie. Czy smok zleci szybko? Lag?
Mhm. Na singlu.
Nie widź, nie widzisz mnie, no widział. Wyleć gdzieś daleko, na, na Karaiby. No nie, no jak to taki, taki będzie smok. Bo potem jest zabicie smoka, wiesz, dwadzieścia sekund. O, teraz? Nie, zdałniony. Zdałniony smok na razie. Dalej jest czas, trzy minuty. Dawaj, smoczku, chodź. Ale jesteś piękna, smoczyco. Oj tak. No muszę podbić tu, no nie, widziała mnie, ale musiałem podbić, bo bym nie zdążył pod animację. No dawaj tu! O, jest.
Tak?
Nie pa- patrz się tylko na hitbox. Nie patrz na H P.
F.
Ma siekierę.
Nie, F, zbyt szybko.
Proszę.
Dawaj. Proszę.
Jest! Jest! Ja pierdolę! Nie! Nie!
Czekaj, czekaj.
Jest! Jest! Jazda!
Nie! Nie! No way! Nie! dwadzieścia sześć pięćdziesiąt dwa!
Mamy to!
Nie! Nie ma szans! Nie wierzę w to! Udało się siedmioma łóżkami i dobicia siekiery drewnianej! Podczas regenerowania z kryształów!